Dobra, w sumie wam nie powiem.
No co zrobiłeś?
Dobra, dobra.
Powiedz.
O kurde, granaty! O kurde, obcy.
Dobra, gdzie jest shotgun? Where is a shotgun? Where is meine sh- shotgunen?
dwudziestu trzech jeszcze zostało.
Eee, was ist meinen shotgunen? Eee, I dalej nie umiem niemieckiego.
Dobra, są granaty.
Jak to nie umiesz niemieckiego?
Chyba nawet źle powiedziałem coś.
Eee.
Czy ja bym sobie teraz dowalił jakąś gammę tak ultra potężnie, czy to by było oszukiwanie w tej grze?
Tak.
Nie, po prostu to, to się nazywa problemy wzrokowe.
Hmm. Ciemno tu jest w cholerę. Jest friendly fire?
No właśnie, to jest lepszy klimat. Jest.
O, dobra, to nie będę do ciebie strzelał, Zadzik.
Nie, nie strzelaj.
No dobra, to lecimy.
Kurwa, Wojtek! A nie, to
Olek, uważaj! Ja się boję o ciebie.
Ła, ła!
Szedł. Ja pier...
Ja pierdolę. Nie wiem, ktoś mnie na początku robił, nie?
<laughs> Pierwszy obcy już załatwił go. No i już. Po szonku.
No i pozamiatane.
No, niestety widownia nie będzie mogła podziwiać mojego skilla.
Tyle było.
Zabił mnie youtuber zwany Zadzik T M.
Jak ci? Ja się nie zabiłem przecież.
Pas cię zabił.
Ale, ale strzelałeś do mnie! I kwas mnie potem zajebał.
Jak to mogłem do ciebie strzelać?
No ty strzelałeś do mnie, chyba że Wojtek to był.
Ła.
Nie? No ja na pewno do ciebie nie strzelałem.
Nie? No to, no to, no to, to był Wojtek.
Ale słuchaj, ja, ja przecież ten, y, mówię, uważaj, uważaj, że się troszczę o ciebie, a po czym ty giniesz.
O kurwa, trzeba było się odsunąć, ja pierdolę.
Ale, ale to ty przecież strzelałeś, ale się telepie, kurde.
No, no strzelałem do ksenomorfa, tak? Mieliśmy poumierać wszyscy.
No tak.
Boże święty, jakbym gadał z własną matką.
<laughs>
Zdarza się.
Nie pyskuj, gówniarzu.
Ja nie będę pyskować.
Boże, gdzie to są te ksenomorfy? Nie ma tu ich praktycznie.
Kurwa, jak zaraz zginę, kurde.
Lecz się. Tam o jest yy, pocisk.
Dobra, nie żyję.
No nie strzelaj do mnie, ziom!
Dobra, nie ży- Nie strzelam, nie strzelam do ciebie, tylko w ksenomorfa, spokojnie, nie bój się. Jakbym do ciebie strzelał, to bym ci strzelił teraz z shotguna.
No trochę, trochę... No, no właśnie, a to to Wojtek do mnie strzelał w takim razie, bo dostałem...
Nie strzelam do ciebie!
Ale nie mówię, że strzelasz, słuchaj, nie mówię, że
Ej, niech
O Boże, dasz
strzelasz.
każdy weźmie sobie swój własny
takiej zabawy.
Ale strzelał!
sektor. Podzielmy się, podzielmy się, niech ktoś weźmie sektor.
Strzelał do Szonka.
Zadzik, ty weź tamten.
No to... Który?
Yy, ten.
No dobra, sektor.
Tu, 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 tutaj pilnuj.
Dobra, dobra, zosta- dobra.
Yy, Voice tutaj weź stań.
Kurde, bo od mojego chyba idą sektory.
Tutaj pilnuj tą część i żebyśmy sobie nie wchodzili.
Uważaj za nami!
Jakby był jeszcze jeden, to jakby właśnie był Szonek. Uważaj!
Kurde! Postrzeliłeś.
Wow, jak mi spadł na ryj! Kurwa, jaki jebany Batman, kurwa.
Ja właśnie strzelam tak w ziemię, żeby w nich strzelać, a nie wam w głowy, co nie?
Kurde, ale ty taktyk.
No, no.
To mi chyba w nogi strzelano.
No w nogi, bo wlazłeś pod celownik.
Lepiej w nogi niż w głowę.
No to trzeba było się odsunąć. Co ty masz kwadratowy monitor, że nie widzisz?
Dobra.
Nie, wiesz, tak.
Chyba kurwa okrągły.
<laughs> Trójkątny.
<laughs> Być może.
O, sorry.
Pięciokątny.
Co, w Illuminacji jesteś, Wojtek?
A, pomocy, pomocy!
Gdzie jesteś?
Co?
Dobra. Spokojnie, żyjesz. Ulecz się.
Uleczyłem się. Giń, szmaciuro.
Dobra, widzę, że po naszej taktyce, więc nie wchodźmy sobie w drogę po prostu.
Tak, po prostu... Dokładnie.
Yy, tyły. Dobra, wezmę karabin.
Dobra, leży.
U mnie sufit czysty.
Yy, nadchodzi ich trochę.
Jeszcze pięciu zostało. Czterech.
O, o, sorry.
O, shit! Ginę! O, dobra, wracam do gry.
Dobra. Ile kto ma życia?
Ej, mogę jakoś... Może, możecie mnie wskrzesić jakoś?
Macie tutaj apteczki, weźcie sobie apteczki. Ja
Wziąłem.
Ja na pewno jedną jeszcze wezmę.
mam jeszcze sporo życia.
Spoko.
Wskrzesicie mnie? Da się wskrzesić mnie jakoś, czy nie?
Nie, chyba nie.
Chyba nie.
Ale głupia gra.
To jest permanent death.
To, to niedobrze.
Dobra, ze strzelby na daleko. Puść teraz tego egzorcystę.
Spoko.
Tylko jak mi powiesz, że koniec amunicji, Wojtek, to ja cię naprawdę strzelę w łeb.
Kuźwa, koniec amunicji!
Kurde, chodź tu, chodź tu.
Dobra.
Dobra, ja trochę pozabijałem tych
Dobra, jeszcze zostało ich dwadzieścia cztery.
nomorfów, ale to spokojnie. dwadzieścia cztery?
Jeszcze dwadzieścia cztery. A.
dwadzieścia cztery? No dobra.
Mm.
Która to jest fala?
Fuck, coś mnie... Trzecia.
Uwaga.
Uważajcie.
Fuck! O shit!
O kurde! O, ale nas zrobią, jak na drutach. Coś.
Mhm.
Dobra.
Kurna.
Dobra, dobra, ja, ja mam loa, ja mam loa, uważajcie.
Dobra.
Dobra.
E, o kurde, ale na mnie skoczył.
Śmieć mnie gonił jakiś.
Zadzik, uważaj, bo ja granatem chciałem już rzucić w nich.
Spoko, spoko. Adam, kaweruję.
Lep... Co? Dobra, dobra, jest dobrze, jest dobrze.
Ka kawer...
Ja, ja, już, ja już mam fulla jakby co, ja już się uleczyłem, więc spokojnie. Kto, kto ma...
Dobra, dobra, ale leciał za tobą, więc mówię, że... Wiem, tylko że mówiłem, że leciał za tobą, więc się kawerowałem, nie?
O! A, dobra. Nie, spoko, spoko, spoko. Y, ile macie życia, ile macie pasków?
Tylko że...
Ale się telepie. A u was też, e, też wszystkie i e, plus wszystkie e, apteczki.
Ja mam wszystkie apteczki, no.
A ja mam zero. Wszystkiego.
<laughs>
Dobra, to do, dzięki, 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 dzięki.
O kurde! E, ka- e, osłaniam się.
Dzięki za info. Uważajcie, uważaj. Wojtas, uważaj.
Dobra.
Nie!
Nie mów, że giniesz.
Nie, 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 nie ginę, nie ginę.
Uciekaj, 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 uciekaj. Ja biorę agro, ja biorę...
Wiecie co?
Zbieram agro.
Jest taki plan, żebyście sobie po prostu brali właśnie na agro jednego i go odciągali jak najdalej, pod, między tymi
Dobra, nie, ja biorę y, pulsacyjnego.
No.
filarami. Bo to wtedy łatwiej ich po prostu rozwalić.
Tak, tak, tak.
Ja na przykład ja mam strzelbę teraz. Wam polecam bardzo, jeżeli będziecie mieli gdzieś tutaj, wziąć sobie strzelbę, bo ona zabija praktycznie na
Czwarta
Y, dobra,
hita.
fala.
czekajcie.
Czwarta fala czterdziestu ośmiu.
Tutaj jest jakby co.
Uwaga, wchodzą.
Tu jest Wojtek strzelba, jakbyś chciał. Uważajcie!
Y, nie, nie.
Uwaga, sufit! Sufit, sufit!
O! Dzięki, dzięki Zadzik. No, patrzeć na sufit trzeba.
Spoko, spoko. I'm low.
Y, osłaniam cię.
Back.
Y, tyły, tyły, tyły.
Shit.
Szonek, będziesz naszym Bartem, zapodaj nam jakąś muzykę. Taką epicką do walki.
<laughs>
Eee, nie umiem beatboxować, ale mogę zaśpiewać chętnie.
Dobra.
Za tobą, za tobą!
E... O, uważajcie, uważajcie. Jest tu jeden. Jest, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dobra, zdjęty.
Uważaj, Zadzik.
O Jezu.
Yy, wiecie co, ja będę chodził po prostu tak pomiędzy tymi tutaj filarami, bo żeby ich tutaj agrować, żeby wam nie wbijał aż tak bardzo. A jak będą wbijać, to się niech na mnie fokusują.
Nie, on tak, no, no, one i tak, one
O kurde.
Bo na środku nie ma co stać, co nie?
i tak będą... Znaczy, wiesz co, na środku to...
Jak będziemy wszyscy stać tam w środku, to będzie taki młyn po prostu. Jak ostatnio u mnie w piątek na
No niby tak, tylko że wiesz...
Nie, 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 nie.
W F-ie.
Nie, nie. Umieram.
Dobrze, Wojtek!
Tak, umarłem.
Kurde!
Brawo!
Dobra, Zadzik, uważaj.
Hm.
Ja... Low, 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 low!
Uważaj.
O dobra, I'm back, I'm back.
Idę ci pomóc, idę ci pomóc. Idę ci pomóc.
Nie, dobra, dobra, back. Dobra, o shit!
O kurde.
Za-, zablokowały mnie skurczybyki.
Zginąłeś?
Ta.
Cholera. Właściwie byłem obok ciebie, ale już ci robił tego finishera. Tak, bo ci robił finishera.
Ta, robił.
No dobra. Pozostałych opcji dwadzieścia pięć. No dobra, jakoś, jakoś się może uda. O, o!
Jakby się tu dało w pięciu grać, to by było fajnie. Każdy się rozstawia po jednym kącie i jedna osoba góry broni.
Tak, tylko wiesz, to, to, to byłoby takie
Fajnie.
O, jakieś osiągnięcie.
dosyć, dosyć proste wtedy, nie?
Za łatwe aż.
Ale mnie na dystans biorą.
Nie.
Czemu ty tak nagle świeciłeś tam?
Co?
Znaczy wiesz co, inaczej, inaczej się, wiesz, patrzy latarkę jak grasz z poziomu Marinesa, inaczej jak bierzesz z kamery.
No.
Aha.
Są inaczej te...
Mhm.
Na przykład w Colonial Marines przecież, kurde, ten... Y, są inaczej jakby... Jak gracz ma kamerę inaczej, a ile inaczej tam wzrost tego modelu jest.
Tak, tak, dokładnie.
Nie no.
Właśnie jak z Zadzikiem graliśmy.
Colonial Marines to stan umysłu.
Właśnie ja w Colonial Marines utknąłem na tym poziomie, gdzie spotykamy tego gościa i się strzelamy z tymi androidami. Musimy tam przebiec jakieś trzy guziki kliknąć czy coś. Tego zrobić nie mogę.
Ale jakie, jakie androidy spotykasz, kurde? Przecież androidów nie ma w e, kolonialach.
Co to ludzie są?
Ludzie są!
Chodzi mu pewnie o tych żołnierzy. Co my tam za
O.
No to...
walczyliśmy z nimi.
No, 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 no to no ten, to są, no, agenci Weyland-Yutani. Normalnie.
A, to tak wyglądają jakieś synty.
No, w sumie, no biali są to.
Nie, no to ma, oni mają po prostu pancerz tak.
<laughs> What the fuck, widzieliście? Jeden się zbagował.
Właśnie, wiesz co, ja tak próbuję za tobą bardziej kierować kamerę.
Może być ciężko, bo ja się po tych, tych...
Ale Jezu, jak on, ale jak one, ale jak one za tobą biegną, człowieku, jak kurde za karpiem w promocji w Lidlu.
Tonek.
No, tu jesteś.
To jakoś tak niechętnie, Zadzik.
Tonek.
<laughs>
<laughs>
Bo teraz tak, Zadzik, zabójcza pasa pięćdziesiąt jeden, A V P trzydzieści trzy, ja trzydzieści cztery, ty jeden. E, to nie jest moja wina, bo to ty żeś mi wpadł pod celownik i...
Nie, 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 nie. Ja ci wpadłem, po co trzeba było się odsunąć do chuja? Byłem przed tobą.
Byłeś, był, ja stałem na tym podejściu, a ty stałeś na, centralnie na tym środku. To,
No tak, i co?
to gówno, ja strzelałem w obcego.
Ja też strzelałem w obcego i co? Nie masz wytłumaczenia.
W tego...
Ja też nie mam wytłumaczenia. Co się ma, bo ty mnie zabiłeś?
Właśnie. Niech widzowie zdecydują.
Dobra.
No, widzowie, napiszcie w komentarzu, kto jest winny. Ale nie piszcie Donald Tusk.
Nie piszcie Putin.
Bez polityki.
No.
Nie, o, bez polityki mi tu.
A, przepraszam, Zadzik.
Oj, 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 oj. Zepsułem, zepsułem trochę. Zepsułem, ale mi wleciał.
Za tobą.
Dzięki. Leżę. Leżę, leżę. Leżę, nie mogę, nie mogę się uleczyć. Coś nie chce mi się uleczyć.
Akurat kolumnę ci się zasłoniłem.
Uuu, ale dobrze. Ledwo, ledwo.
A, ty, bo Zadzik nie żyje, teraz kapnąłem się. Hmm.
Ja!
Wow.
Opóźniony zapłon.
Szonek, odstaw to. Odstaw co, cokolwiek ty bierzesz, to odstaw to.
Za późno.
<laughs> To no, <clears throat> no to na od...
Nie mogę od tego uciec. Od używek nie uciekniesz.
No to na odwyk.
No zapisz mnie.
<laughs> Bardzo chętnie.
<laughs>
Przecież jesteś jego ojcem, co ty chcesz?
No właśnie, jesteś moim ojcem.
Gówniarzu jeden.
Gówniarzu zasrany, zajebany.
Ta.
O, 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 dobra.
To całej faje.
To jest, powiem szczerze, lipa, bo nie wiem, gdzie mam shotguna mojego, dobra. Ja tylko polegam na shotgunie w tej grze, bo... Yy, no jest potężny.
No mnie zawodzi.
No, w, w starciach z tymi ksenomorfami nie zawodzi.
A mnie zawodzi.
Ajaj. Dobra, dostał.
Uważaj, gonicie.
Dobra.
Przetrwał to. Damn.
Brawo, przeży-, przeżyłeś, ale ty jesteś dobry.
Hmm. Ale obe- to, to już mogę nie przeżyć, wiecie.
No to... Warriorzy.
sześćdziesiąt ich jest. Za dużo.
Oh fuck.
No solo za dużo.
O kurde.
Jakby był może smart gun, to by może się dało.
No lepsze to niż, le, lepsze to niż Pretorian, o którym mówi Wojtek.
Wiecie co? Tyle kojarzę, to ci pretoriani to akurat nie byli aż tak ciężcy. Jak grałem. Bo tutaj jest prosta zasada po prostu. Biegasz w kółko cały czas. Między tymi, wokół tych filarów. Co tam się dzieje?
Nie, wiesz co, właśnie teraz patrzę na ten, y, jakiś film w galerii ze zdalnych znalazłem.
Na TikToku.
Aha.
A, myślę, że na TikToku.
Kolega śpiewał ten, kolenda.
Myślałem, myślałem, że na TikToku. Patrzysz coś.
O, o!
Nie, nie, nie.
Dobra.
A pod koniec taki wzrost akcji.
Panowie... Nie wiem, czy nie będę zaraz leżał. Bo ich nie widać tak dobrze. W mroku.
Y, chyba na suficie są, czekaj, zaraz, zaraz ci powiem.
Oj, oj. Za dużo ich jest.
No, kilku jest na suficie, ale na środku.
Za dużo. Nie wiem, jaka jest ogólna fala. Ich chyba jest, nie jest od razu sześćdziesiąt, tylko jest chyba gdzieś piętnaście i chyba
No.
No, no tak się stopniowo pojawiają raczej.
wtedy się respią ponownie.
Nie, bo jakby sześćdziesiąt ich było, to już by było po nas. To tylko granaty rzucać.
<laughs>
Ty tak naraz się sześćdziesiąt się pojawi.
Nie, daj spokój.
Jak w Garry's Modzie się respi te wszystkie.
Mm. No mi by się wydawało, że skraszowałoby każdą gierkę.
Nie, zależy jeszcze od sprzętu.
No dobra, powiedzmy, że...
Ziemniak, GLaDOS.
Mój laptop biurowy obawiam się, żeby nie wytrzymał.
No, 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 no właśnie.
Chyba mój też. Notebook.
Dobra. Okej.
Przynajmniej by się rozgrzał.
Robię coś ryzykownego, więc uważajcie.
Przez, przez biurko.
Się stopił jak kwas ksenomorfa. Że się, no, przetopiłby się.
<laughs>
No chodźcie, chodźcie, chodźcie bliżej. Dobra.
Ale żeś zajebał.
Dziękuję, dziękuję. O, o, oj, oj. Nie spodziewałem się, że jest aż tak blisko.
Bo jeden ksenomorf się czołga, widzę go na kamerze.
Ej, Adam, ale wiesz co, jak, tak się, <clears throat> jak ciebie tak obserwuję, jak ty przed nimi, przed nimi uciekasz, to ja mam ochotę już tu w montażu pierdolnąć, kurwa, tą muzykę z Benny Hilla.
Kolejne odblokowałem osiągnięcie. No. <laughs>
Gaz, gaz, gaz.
<laughs>
Ale czasami ten Marines tak dziwnie skacze, że wiecie, tak w tył i tak leci po powietrzu. Znaczy to normalne wśród gier, ale...
Mhm.
Dobra. Oj, oj.
Dawaj, Adam, dasz radę.
Po tej fali... Nie, czekaj.
Zauważyłem, że... Nie wiem, czy to może przez mój ping, możecie mi powiedzieć, ile mam pingu. Eee,
Yy, masz yy, sto dwadzieścia trzy.
bo mogę mieć dużo.
Normalnie, normalnie.
No to...
No.
To u mnie typowo, ale u mnie po prostu są takie śmieszne yy, zacinki, nie zacinki, może opóźnienie, jak strzelam i że trafiam w ksenomorfa, co nie? Że on tam po chwili dopiero umiera.
Nie, no to u nas, to, nie, to u nas masz no, normalnie.
Mhm.
Dobra.
O kurde, przychodzi ich sporo.
Może ten input lag albo coś.
siedem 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 mam wynik.
Ale prawie skoczył na ciebie.
Dobra. Leży.
Ale double killa żeś zrobił teraz.
Mhm.
Co to? Czy to Pretoria?
Nie, co ty, Pretorian by wchodził po ścianach?
Nie. Ale nie, bo te są właśnie tymi skinami.
To są skinki tylko, właśnie.
Tak.
Tak? A, myślałem, że to...
No to jest właśnie żałosne. Yy, dla, dla mnie, bo...
A.
No wiem.
Aha, czyli, pre, czyli Pretorian to jest taki normalny ksenomorf, nie?
Ja myślałem, że...
Tylko ze swoją głową.
Tak.
No, tylko że pewnie ma jakieś
Aha.
I lekko wzmocniony.
statystyki dopustowane.
Ale dasz radę.
Mm, to słabo.
Ja myślałem, że, że, ja myślę, że wejdzie ten Pretorian, wiesz, taki na dwunożny, naprawdę taki, wiesz, skurwol, jako taki mini boss.
szesnaście.
No cóż, Alien versus Predator, Alien versus Predator dwa tysiące dziesięć.
No. Nie zadowolę.
Mm.
Super gra z dzieciństwa, ale
Już macie profesjonalną recenzję. Yy, sześć na dziesięć.
nie ma tu więcej, więcej do roboty za bardzo. Oprócz takich gier yy, ze znajomymi.
Ze znajomymi.
Takich multiplayerowych, no właśnie, nie?
No bo, no bo kampanię jak przejdziesz, to właśnie żałuję, że ta gra nie ma D L C. To jest aż nie do pomyślenia.
Ma D L C, ma, ma D L C,
Ma, ale mapkowe.
Znaczy...
ale tylko mapę daje nam tego, nie?
No tak, ale takie, no wiecie, że ten fabularne. Jakieś do, do,
No
No.
do, jakieś dodatkową historię, bo to by tak, tak, tak,
właśnie, no.
Zróbmy fanów, fanowskiego.
no, tak
A,
Kurde.
dowaliło. Jakbym uczył się informatyki, to bym mógł wam zrobić, ale nie uczę się informatyki.
Hm. Niestety nie jestem informatykiem z wykształcenia.
O. No, trz-, no, trzydzieści pięć i czysto.
Z przyszłego wykształcenia.
a co, technik informatyk? Dwa tygodnie z jedną dziewczyną?
Nie, te...
Jest
Te, technik mechatronik, nie śmiej się z tego, Wojtek, bo ci wyjebie kiedyś.
<laughs>
Nie no.
Miałem marzenia, a to widzisz. Skończyło się.
Ojoj. Bardzo ładnie mnie tutaj załatwili. Zamknęli mnie.
Dobij go. Pięknie.
Dobra, po nogach.
Weź zadzwoń po te deratyzację jakąś, to może szybciej pójdzie.
No właśnie masz członka od D R Z tego, od zabijania robali.
Kogo?
O!
No właśnie biega tutaj z tymi robakami i próbuje je, wiesz.
No ale wsparcie by zwołał chociaż.
Oj, gra nie łapie, nie łapie.
No właśnie.
E, dobra, lecimy.
Dobra, robimy kółeczko dla...
Dobra, zestraliśmy. Musimy to zrobić tak.
Wojtek, ty już nas taktyki nie ucz.
Wojtek, twoje taktyki są chujowe, Prze przekonałem się.
Czemu?
Tak.
<laughs> Ale to...
Są o dupę potłuc.
O, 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 o! Dobra. Ale misnął, misnął chłop, misnął. Dobra.
Masakra, co tu się dzieje?
Taka sieczka. Tylko na kanale Zadzik Xeno i A V P i ty.
Oj, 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 oj! Idą do mnie. Dobra, po kolei pozabijamy. Wiem, że może być to dla was nudne, dla widzów oglądających e, odcinek u Zadzika, ale zapraszam was do mojego kanału, na którym będzie odcinek z tego, jak
Jaki product placement chamski, kurde!
Zadzik, Zadzik!
cisnę.
Jaki product
Zadzik przy...
Prosuję.
placement?
A co, nie możecie się zap...
Zadzik! Przysięgaj, że wkleisz tutaj reklamę Polsatu, okej?
<laughs> Jak mi prześlesz?
Mogę ci przesłać.
Prześlij mi to.
Muzyczka.
Jasne.
Nie no, przecież, nie no, to ma być, to będzie sklejka, więc raczej wiesz, u mnie to będą jakieś śmieszne momenty i tak dalej, jeżeli coś z tego będzie, nie? Bo może być tak, że nic z tego nie będzie.
Nie będzie, no. Znaczy no.
Wyjdzie jak zawsze.
Być może coś z tego będzie, ale...
A tam jesteś, Jezu.
Przekonamy się.
Kurde, ten jak się trzyma, kurna. Stołka, kurwa, go lepiej niż Kaczyński.
O, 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 oj, oj.
Bez polityki.
Przeliczyłem się.
<laughs>
Dobra, ten moment bez polityki i potem yy, nie dajesz jakiś napis parę minut później i to ten moment.
Wyms... Ta.
Na przykład.
Wymsnęło mi się po prostu. Oops, I did it again.
No dobra.
Mocno lightowe granie. Jesteśmy sobą.
Ja tutaj nie tryharduję jakby co.
Tak.
Ja tutaj po prostu gram.
Ludzie poznajecie nasze prawdziwe oblicze.
To dawaj tryharduj.
I po pro- to wiesz co, po prostu to wiesz, run like a girl, czy tam little bitch, nie pamiętam, jak to było.
Owszem.
Little Girl na pewno nie.
Więc widzowie, tutaj macie szybki poradnik, jak przejść yy, każdą rundę w tej grze, na tej mapce.
A ile zostało?
Ma mauzoleum.
Nie, nie grając.
O. O! Zmiana broni.
<laughs>
<laughs>
O!
Dobrze było. Zginąłem.
Tak, w pas, w pas poszedł.
Jaka szkoda.
Łapkę. Bardzo ładnie mnie tu przycięli. Zamknęli mnie w klatce.
Ja pierdolę, patrzcie, jaki wynik miałem porządny.
<laughs>
Jeden.
To jest twoja wina.
<laughs>
Wojtek, to była twoja wina.
Powinien być achievement, Wojtek, to twoja wina.
Niestety nie dodali.
Zabójcza pasta siedemdziesiąt dziewięć. Bardzo ładnie.
No, ale żeś ładnie się utrzymywał. Run like a bitch, ale żeś ładnie się trzymał.
Bo to jest najprostsza taktyka w tej grze.
Najważniejsza jest technika.
Dobra, bierzemy blok C, to jest, to jest trochę ciekawiej.
Bierzemy, bierzemy, tam jest wa- fajniej.
No.
No.
Weź, wezmę Murzyna, żeby mnie nie wzięli do tego. To jest przypadek.
Spokojnie, zginiesz pierwszy.
Lecę.